E, witam z tej strony Headshot. Dzisiaj będę nagrywał, nic nie będę nagrywał, przeglądanie moich skinów. Więc mój pie- a w ogóle ze mną dzisiaj jest y, Swag, kolejny raz.
Ej, mo- No. <laughs> Na wszystkich odcinkach.
Dobra, więc pierwszy, więc pierwszy, na, pierwszym skinem jest C Z K y, Szkarłatna sieć.
I jeszcze mam coś powiedzieć? Chcę coś powiedzieć twoim widzom?
Y, no możesz.
E, dajcie mi lajka, bo wrzucam następny odcinek z tym openingiem. Nie mogę wrzucić, bo mi się długo ładował. Pokazywanie itemów. Lajka.
Dobra, już się tam zamknie. Dobra, następnym skinem jest Galiar, rakietowy boom. Następnym jest A U G Rykoszet. Następnym jest mój ulubiony, czyli M P siedem StatTrak dostawa specjalna. Następnym to jest skrzynka y, Breakoutu.
Gówno.
Następnym to jest M cztery A jeden S Bazyliszek.
No.
Następny jest U S P S Obrońca. Następny Chroma dwa. Y, Dwie berety śmieć. No nawet, nawet ładny.
Mm.
A K czterdzieści siedem niebieski laminat. Olbrzym origami. Yy, Phoenix. M P siedem leśny dopad. Tutaj drugi raz. Tutaj mamy T K dziewięć siatka militarna.
Ej, będę musiał znowu odcinek, bo mi się długo ładowało.
Dobra. Tutaj mamy G trzy S, G jeden, yy, pustyna burza. No nawet, nawet fajne. Sobie zmienię, bo nie mam. Tutaj U M P czterdzieści pięć miejski dopad.
Skąd, skąd słyszysz to mówienie?
Ym, y, następny to będzie Nowa Wydma Piaskowa. Następny Breakout, Breakout, Desert Eagle, Błotniak, y, Olbrzym Wężowy Kamuflaż, y, Chroma dwa, Chroma dwa, Phoenix, Chroma dwa, Chroma, Chroma Breakout. No i tutaj mamy nowego pistoleta, czyli jest nim rewolwer.
Dobra, może już ja.
To już, y, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Chciałbym się pożegnać. Daj łapkę w górę, zostaw suba, zostaw like, komentarz. Dziękuję za oglądanie. Nara.